Witajcie, Hubert Konarski, firma Agrii. 20 dzień kwietnia. Znajdujemy się kolejny raz w sadzie jabłoniowym. Jesteśmy po kolejnej fali przymrozków. Tutaj w rejonie grójeckim temperatury spadły poniżej zera przez 3 kolejne noce. Te spadki były zróżnicowane w zależności od ułożenia terenu czy rejonu, w którym się znajdujemy. Tutaj w tym sadzie najniższa temperatura zanotowana w nocy z piątku na sobotę to było minus 4 stopnie. Ten przymrozek trwał 4-5 godzin, więc nie była to krótkotrwała ekspozycja. No i możemy zaobserwować dosyć dużo uszkodzonych pąków. Te pąki są uszkodzone powiedzmy w 40-50%, zwłaszcza w dolnej partii korony. W rozetach uszkodzona jest większość pąków, 4 pąki, nieraz to wszystkie pąki są uszkodzone, ale już w wyższych partiach możemy znaleźć zielone, nieuszkodzone pąki w proporcjach powiedzmy 3 uszkodzone, 2 nieuszkodzone, czy to pół na pół. Część z pąków jest częściowo uszkodzone. Widzimy zbrunatnienia w jednym pąku i też również części zielone. Często jest tak, że zniszczone zostało znamię słupka, komora nasienna, zalążnia, ale te ściany zalążni są nadal zielone. Więc tego typu uszkodzenia, z jakimi mamy tutaj do czynienia, dają szansę na regenerację tych uszkodzeń, bo to nie jest tak, że nie podniesiemy umarłego, bo umarłego nie podniesiemy. Są generalnie, również tutaj znajdziemy takie pąki, które są nieodwracalnie uszkodzone i tych pąków najprawdopodobniej nie uratujemy, ale tam, gdzie te uszkodzenia są częściowe, gdzie mamy uszkodzenia słupka, znamienia, a zalążnia jest zdrowa, czy to ściany zalążni są zdrowe, możemy dalej, co prawda z dużym wysiłkiem i bez takiego stuprocentowej pewności efektu, te owoce wyprodukować. To pokazał chociażby rok 2017, gdzie mieliśmy jeszcze większe spadki temperatur. Uszkodzenia były podobne, bo to były właśnie częściowe uszkodzenia i udało się utrzymać ten plon do zbioru. Owoce co prawda były bez nasion, gorzej się one przechowywały, były bardziej podatne na choroby grzybowe, jednakże no coś za coś, tak? Jeżeli chcemy, musimy walczyć o ten plon, to walczymy. W wielu sadach zapąkowanie jest bardzo dobre, to również jest taki czynnik, który będzie gdzieś tam dawał nadzieję na w miarę udane plony. Bo jeżeli mamy taki poziom uszkodzeń jak tutaj, to możemy na razie mówić tak naprawdę o przerzedzeniu, być może dosyć mocnym przerzedzeniu w dolnej partii korony, ale nadal to jest przerzedzenie. Myślę, że ta liczba pąków, która tutaj została, może zagwarantować dobrej ilości plon. Wiem, że są też rejony, gdzie temperatura spadła jeszcze bardziej, poniżej 5-6 stopni poniżej zera. Gdzieś tam przy gruncie nawet o 8 stopniach słyszałem, dostawałem zdjęcia, no ale zwróćmy też uwagę, że przy samym gruncie tych pąków nie mamy, więc zwracamy uwagę na temperaturę, która jest gdzieś na wysokości 1 metra, bo tutaj ta miąższość korony jest największa. No i tam, gdzie te spadki były największe, zwłaszcza na odmianie Idared, na Ligolu, na Jonagoldach, te uszkodzenia są dużo większe. Jest uszkodzone większość pąków i to na całej wysokości drzewa, więc te straty są bardzo duże, ale i tam również jeszcze można znaleźć nieuszkodzone pąki, czy to też te pąki uszkodzone częściowo. Właśnie dlatego, że to zapąkowanie było bardzo dobrze, to pomimo tych dużych procentowych uszkodzeń, liczbowo tych pąków zdrowych jest jeszcze całkiem, całkiem dobra ilość. Kolejnym ważnym czynnikiem, który w tym roku będzie nam pomagał w tym otrzymaniu plonu pomimo przymrozków, jest to, że na pędach jednorocznych są jeszcze takie jakby pąki zapasowe, tak? Gdzie tutaj ligol jest w fazie różowego pąka, możemy na tych jednorocznych pędach znaleźć jeszcze takie pąki, które dopiero gdzieś tam się rozwijają. To jest taka wczesna faza zielonego pąka i te pąki są z reguły w ogóle nieuszkodzone. Po prostu ich faza rozwojowa ich ochroniła. Z reguły owoce z takich pąków są mniejsze, drobniejsze, ale myślę, że na ligolu nam to zupełnie nie będzie przeszkadzało. Ta sytuacja jest dosyć zróżnicowana. Co ciekawe, gatunki pestkowe, myślę tutaj o śliwie, wiśni, dosyć dobrze jak na tą temperaturę zniosły te przymrozki, bo uszkodzenia na wiśniach czy śliwach są na podobnym poziomie co na jabłoniach, a nawet niższe. To zaskakujące, bo zazwyczaj gatunki pestkowe dużo gorzej znoszą te niskie, niskie temperatury. Jeżeli chodzi o czereśnie, no to tam ta sytuacja jest dużo gorsza, bo już wcześniej mieliśmy dosyć duże straty i teraz również te pąki, które wtedy ocalały, są uszkodzone, więc tutaj w czereśniach te straty są dosyć duże. Pytacie, Co dalej, jak działać. Z racji tego, że te straty są i są częściowe, ale mamy też te pąki zdrowe, mamy też te pąki, co prawda słabszej jakości, ale które gdzieś tam pewnie dopiero za około miesiąc będą kwitły, musimy zawalczyć o te pąki i o te owoce, które będą tu wiązane. Jakie rozwiązania na najbliższy czas? Rekomendowaliśmy tuż po przymrozku, czy po tej fali przymrozków zestaw regeneracyjny, czyli folik Ascovigor w dawce 2 litry i folik Aminowigor w dawce 2 litry. Dlaczego te produkty? Folik Ascovigor to produkt bazujący na algach morskich Ascophyllum nodosum, który zawiera wyciąg z tych alg, który stymuluje procesy regeneracyjne, zawiera fitohormony, substancje odżywcze, witaminy, a folik Aminowigor to aminokwasy. I roślina, która teraz ma ten stres temperaturowy, stres przymrozku, ale również pamiętajmy, że ma problem z pobieraniem składników z gleby, bo mamy suszę. Otrzymując takie produkty, będzie mogła łatwo te aminokwasy wbudować bez zbędnego wydatku energetycznego, więc uważam, że na ten moment tego typu produkty są dużo lepszym rozwiązaniem niż proste nawozy, gdzie roślina musi włożyć ten wydatek energetyczny, żeby sobie te aminokwasy wytworzyć i się regenerować. Bo teraz ta regeneracja jest najważniejsza. Musimy dać takiego kopa roślinie, żeby ona odżyła i chętnie utrzymała te zawiązki. Te zawiązki słabsze, te zawiązki przemrożone. Bo pamiętajmy o tym, że też te liście nie są w najlepszej kondycji, więc musimy te rośliny jak najlepiej odżywiać. Przy takim przebiegu pogody, przy tych uszkodzeniach przymrozkowym, kolejnym ważnym zabiegiem będą zabiegi giberelinowe. Myślę, że najlepszym w tym momencie rozwiązaniem będzie promalin, czyli mieszanina giberelin i benzyloadeniny. Produkt ten cechuje się bardzo dobrą formulacją, dobrym pobieraniem przez roślinę. Producent podaje, że około temperatura 12 stopni, czyli taką temperaturę będziemy mieć w najbliższych dniach, jest wystarczająca na skuteczne zastosowanie tego produktu w sadzie. Zarówno tutaj, jeżeli mówimy o sadach jabłoniowych, sadach gruszowych, podobne rozwiązanie. Gibereliny lubią środowisko kwaśne w cieczy roboczej, więc polecamy dodatek bufora 250 do pół litra bufora na 1000 litrów wody. Taki dodatek zakwasi nam wodę, zmiękczy ją, ale także dodatek surfaktantu poprawi pokrycie, więc w tych takich niepewnych warunkach co do zastosowania tych krytycznych temperatur, no bo wiadomo, nie możemy liczyć w najbliższych dniach na temperatury 16-18 stopni. Przy tych temperaturach 12 stopni będzie gwarantowało nam skuteczność zabiegu i będzie poprawiało jego efektywność. Co dalej?
To już w najbliższych dniach pewnie będziemy reagować na tą fazę, jak te drzewa będą się zachowywały, jak się będą rozwijały i dalej będziemy podejmować decyzje dotyczące tych zabiegów regeneracyjnych, zabiegów podtrzymujących zawiązki. Na ten moment jak najszybciej, jeżeli nie był wykonany Folik Ascovigor, Folik Aminovigor i te zabiegi giberelinowe. Jeżeli były wykonane w tamtym tygodniu na poprawę liści, jakości, kondycji liści, myślę, że w połowie tego tygodnia musimy wykonać kolejny zabieg. Jeżeli zabieg nie był jeszcze robiony, to czy to w gruszy, czy w jabłoni powinniśmy go jak najszybciej wykonać. On nam poprawi kondycję liści, sprawi, że te zawiązki, które są uszkodzone, będą sztucznie podtrzymywane przez drzewo i będzie stymulacja zawiązania owoców partenokarpicznych, czyli bez nasion, ale te owoce będą. Na ten moment to tyle. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do kontaktu, do zadawania pytań.